Cześć wszystkim, z tej strony Daria. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać lalkę Novi Stars, Mae Tallick. W końcu udało mi się kupić czwartą lalkę z serii pierwszej. Tak, mam już cztery, więc jakby ta moja seria pierwsza już jest kompletna. Mogłam się doczekać, aż ona przyjdzie, bo no jednak wiecie, jak to jest kompletowanie tych serii, to jest coś, coś, coś istotnego dla mnie. Jest to naprawdę bardzo ładna lalka, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dawno nie kupowałam lalek Novi Stars, dawno nie patrzyłam w ogóle na rynek, jak to tam wygląda. Ale w sumie zapłaciłam za nią 145 zł plus tam chyba wyszło z 10 zł za wysyłkę do paczkomatu. Także myślę, że nie jest to najgorsza cena, biorąc pod uwagę to, jak teraz to wszystko wygląda na OLX-ie czy w ogóle na jakiejkolwiek <laughs> platformie. Tutaj z lewej strony, jak widzicie, mam nowe gablotki. Właściwie jedną gablotkę na razie widzicie, ale na pewno opowiem Wam o tym, jakie zmiany zaszły w moim pokoju, co dokupiłam, jak teraz w ogóle rozmieściłam te lalki, choć możecie już trochę widzieć jakby co tutaj się dzieje, ale pokażę Wam dokładnie w najbliższym odcinku. Więc nie przeciągajmy i zapraszam Was do oglądania.